Dowiemy. Oddaję głos chłopakom.
Ja myślę, że wszyscy wiedzą, że w Kościół katolicki u nas w Republice Środkowoafrykańskiej nie, nie ma wiele lat, tak jak w Polsce, bo Kościół u nas ma sto dwadzieścia pięć lat naj, naj, najwięcej. To jest, możemy powiedzieć, że to jest młody Kościół. Młody Kościół i misjonarze z Polski albo z Włoch, z Włochy, którzy przyjechali do, do R C A, oni tam, oni uczyli, nie, uczyli ludzi, aby, aby świętować Bożego Narodzenia tak jak w Europie. Tylko że troszkę tam ludzie żyją inaczej i, i robią inaczej też. Na przykład tutaj w Polsce szóstego, szóstego grudnia jest, świętujemy Świętego Mikołaja, a u nas nie znamy Świętego Mikołaja, dokładnie jak jest tutaj. I, i dzieci tutaj dostają prezenty na, na szóstym, na, na szóstym styczniu, w grudniu, przepraszam. I u nas na, do, e, dwudziestego czwartego grudnia dzieci dopiero dostają e, prezenty. Tak? Jak, e, de, jak oni śpią, one śpią, rano widzą, że są prezenty w pokoju albo w domu. I teraz rodzice mówią, że ktoś prze-, przenosił te prezenty, ale nie jesteś Święty Mikołaj, ale Ojciec Świąt. To jest tłumaczenie, ja staram się tłumaczyć, bo jest Papa Noel, ale to znaczy Ojciec Świąt, nie Święty Mikołaj.
I ja będę chyba zapytać ktoś, co dzieci otrzymali takie tutaj e, na Świętego Mikołaja. Jakie prezenty otrzymajcie dzieci?
Dzieci do, dostają prezenty, nie? Na, na Bożym Narodzeniu. Albo
Ale jakie jest?
Jakie, jakie prezenty dostaliście? Albo jakie dostajemy w Polsce? Kto się chce pochwalić, podzielić?
I gry planszowe.
Książki i gry planszowe. Co jeszcze dostajecie?
Klocki Lego.
Klocki Lego. Co jeszcze? Słodycze, no właśnie, chyba wszyscy słodycze dostają. Co jeszcze dostajemy?
Klocki Lego i, i huśtawki.
Ten bober to ostatnio słynny jest podobno, nie? Ale właśnie, były klocki Lego, słodycze. Co jeszcze dostajemy w święta? A rodzice co dostają jeszcze? Co rodzice dostają? Kto chce się z rodziców pochwalić? Perfumy Coco Chanel czy inne jakieś? No pan się uśmiecha, to pewnie były. Czy jakieś Paco Rabanne? O, biżuteria, proszę bardzo, na bogato było. Na bogato. Co rodzice dostają?
Miskę.
Co dostają? Miskę? Naprawdę? Proszę bardzo. Co rodzice dostają?
Do ogrodu.
Rzeczy, narzędzia do ogrodu, tak jest. I co jeszcze? Dzieci i rodzice dostają w Polsce na święta
Ubrania.
ubrania,
Słodycze.
słodycze i przytulanki, maskotki. To teraz chłopacy podzielą się, co dostają dzieci w Republice Środkowej Afryki.
To dobrze. U nas e, dzieci dostają nie tylko cukierki albo co dalej, ale najbardziej to są zabawki. Znacie, co to jest zabawki? Zabawki, e, misiu albo piłkę, albo e, coś takiego. Ale nie cał, e, wszyscy dzieci otrzymają. Dlaczego? Dlaczego? Ponieważ jest, e, rodzice muszą kupować, ale kosztuje, nie? I to, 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 to jest problem, ponieważ niektórzy dzieci mają, a niektórzy nie mają, ponieważ oni są taki biedni i albo rodzice nie żyją i so dalej. I na mszy mamy taki zwyczaj teraz, że na mszy dwudziestego czwartego to e, na msza wigilijną ksiądz chyba po, e, pobłogosławił te zabawki na mszy i dzieci noszą do domu, ale ci, którzy nie mają, oni są takie smutne, nie? I co, co e, chcę powiedzieć tutaj jest, że dzieci muszą takie dużo e, być grzeczni wobec rodziców, ponieważ teraz oni jeszcze mają rodzice i oni, rodzice dają ich prezenty i so dalej. I oni też myślą, że w niektórych region, regiony, w niektórych krajach dzieci mają takie e, ochotę, aby otrzymać coś, ale oni nie ma, nie ma szans. Nie ma szans, ponieważ oni są taki biedni.
Zobaczcie, że u nas myślę, że każde dziecko otrzymało jakiś prezent, nie? Chyba że nie otrzymuje kto? Kto nie otrzymuje prezentów u nas? Kto nie był? Grzeczny. A u nas są przecież wszystkie dzieci grzeczne, więc wszystkie dostały prezenty. Czy ktoś się odważy i przyzna się, że dostał rózgę? Nawet ja nie dostałem rózgi w tym roku, więc jest sukces, jest postęp. Ale widzicie, już mówiąc całkiem poważnie, to u chłopaków w Republice Środkowej Afryki dzieci nie otrzymują prezentów, bo są niegrzeczne, czyli dostają rózgę, bo są niegrzeczne, tylko nie dostają, bo są rodzice bardzo biedni. Dlatego warto naprawdę docenić to, moi drodzy, że my żyjemy w kraju, gdzie naprawdę nie jest źle, bo mniej więcej każdego stać na jakiś nawet najdrobniejszy prezent. W Afryce to wygląda całkowicie inaczej, o czym sami się przekonujecie, bo wspieracie te dzieła. Chłopacy też są dzisiaj tu u nas, kolejny rok z rzędu, żeby swoją obecnością podziękować za to, co robicie, za to, że przykładacie się finansowo i duchowo do tego dzieła, które tam rośnie, między innymi właśnie w ich kraju.
I e, dodatkowe na, na tej tradycji jest, że e, niektórzy księ, księży w, w parafii pomagają też rozdzie, rozdzielać prezenty dzieci, którzy są, którzy są biedni, albo którzy pochodzą, które pochodzą z biednej rodzicy. Tak, tak. I jest, i chciałbym to, to dodać. I później e, ja widzę, że jak Kiaka tłumaczył, nie, że na Bożym Narodzeniu w, szósty, na, w szóstym grudniu dzieci dostają prezenty, a u nas dwudziestego czwartego albo piątego grudnia. To jest taka różnica troszkę. I później dużo dzieci, nie, dostają bardziej piłki, piłki albo nie wiem, lalki, lalki. To są zabawy, zwyczaje, zwyczaj zabawy.
Ale wiecie, co mnie zaciekawiło? Że te prezenty przynosi się do kościoła, żeby je pobłogosławić. Ja jestem ciekaw, no bo Bober przyszedł dzisiaj. A ciekawe, czy ktoś by jeszcze przyniósł na przykład jakąś swoją zabawkę, jakieś klocki Lego czy inne lalki, żeby je pobłogosławić. Oczywiście, jak to bywa w życiu, nie za darmo. Trzeba by było jakieś cukierki przynieść, nie? Więc jak coś, to zapraszamy w przyszłą niedzielę. Ale mówiąc całkiem poważnie, chłopacy, a czy macie taką wigilię jak my, że dwudziestego czwartego grudnia spotykamy się wieczorem w gronie rodziny i mamy wigilię, wieczerzę wigilijną? Macie u siebie czy nie?
Nie mamy.
Nie mają, widzicie, więc jest już różnica. A idziecie na pasterkę?
Nie.
Też nie idą. Widzicie, kolejna różnica. Co kraj, to obyczaj, jak to mówią, nie? Podróże kształcą, więc chłopacy zapraszają do Republiki Środkowej Afryki, prawda? Troszkę trzeba się natrudzić, bo jednak nie ma bezpośredniego połączenia, ale myślę, że każdy trafi, a chłopacy później fajnie przyjmą i oprowadzą. Co jeszcze macie w waszym kraju, w Republice Środkowej Afryki, co jest takiego dla was charakterystycznego, czyli jakie zwyczaje jeszcze macie?
Ja zwyczaj, myślę, że w Republice Środkowoafrykańskiej wszystko jest inny. Inny. Jak, nie jest tak jak tutaj. W kościele, śpiew, gdy jesteśmy w, w kościele, śpiewajmy, tańczymy. Ja często, kiedy, kiedy mówię, gdy mówię tutaj, że to jest Boże, Boże Narodzenia, radujemy się, tańczymy. Może ludzie nie, niedobrze roz, rozumieją, o co chodzi, bo dla, Afrykań, dla ludzi z Afryki człowiek całkowity należy do Boga. I gdy człowiek chce chwalić Boga, u, używa
Samym
całe ciała, całe siebie. Dlatego może tańczyć, śpiewać i nie, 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 nie zostajemy tak, tak, tak. Otwieramy siebie i jesteśmy radosni, radosni w kościele. To jest też inaczej.
No właśnie, my w Polsce, w Europie w ogóle liturgię mamy taką, prawda, sztywną dosyć, nie? Czasami sobie pozwalamy na pewne rzeczy, ale zasadniczo to jesteśmy tacy sztywni. A w Afryce, jak ktoś na pewno widział może na filmach, a chłopacy to wiedzą z doświadczenia, że tam cały człowiek żyje liturgią, tańczą, śpiewają, radują się. U nas na przykład przychodzi się do kościoła w stroju takim, powiedzmy, często ciemnym, nie? Takim stonowanym. Mówimy, że to jest koś-, kościelny strój. Kiedyś nawet były, pamiętacie na pewno w domach, specjalny strój, który był tylko na niedzielę do kościoła. A w Afryce chodzicie w rzeczach jakich przede wszystkim?
Kolorowe.
Właśnie, kolorowych, kolorowych. Dlatego pewnie ta czarna sutanna jest dla was takim ograniczeniem, nie? Troszkę, bo byście chcieli jakąś pewnie inną.
A ja mam żółte sutana, białe i inny kolor też.
No proszę bardzo. A to biała to na papieża już chyba, co? Się szykuje.
Nie.
Biała to na papieża. No i oczywiście, zobaczcie, ja tak patrzę na zegarek, bo nie chcemy przedłużać, bo to też jest w naszej mentalności, że msza nie może trwać za długo. A powiedz, Osiris, ile w Afryce, w waszym kraju trwa najkrótsza msza?
Dwie godziny.
Najkrótsza dwie godziny. Wyobrażacie to sobie? A jak się dobrze rozkręcą, to potrafi trwać ile?
Trzy. Trzy, cztery, pięć, nie wiem.
Nie liczą czasu. Nie liczą czasu, bo tak się cieszą obecnością Pana Boga na mszy świętej, że nie liczą czasu. Jest takie powiedzenie, które może kiedyś słyszeliście, że my, Europejczycy, mamy zegarki, chociaż ja akurat nie noszę, a Afrykańczycy mają co?
Czas. Czas.
Oni mają czas. My mamy zegarki, oni mają czas. Myślę, że moglibyśmy tu spędzić cały dzień i tak by było za mało, ale już teraz dziękujemy Wam za Waszą obecność, za to, że podzieliliście się swoimi zwyczajami, tradycjami, że nas ubogacacie także tutaj swoją obecnością, swoją wiarą, swoim powołaniem i poprosimy Was jeszcze na koniec, żeby coś zaśpiewać. A my ich do tego troszkę zachęcimy.
Noel Esalanga Emmanuel Edodo Amalo. Noel Esalanga Emmanuel Edodo Amalo. Esalanga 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 Noel Esalanga Emmanuel Edodo Amalo. Noel Esalanga Emmanuel Edodo Amalo.
Serdecznie Wam dziękujemy. Myślę, że to nie jest takie wydarzenie codzienne. Jeżeli ktoś z dzieci chciałby teraz podejść tutaj i zrobić sobie wspólne zdjęcie, to zapraszam Was chwilę tutaj jeszcze. Choć pewnie ktoś może będzie się czuł zgorszony, to przepraszam za to, że tak przedłużamy tą mszę dzisiaj, przedłużamy to spotkanie, ale myślę, że to jest taka okazja szczególna, bo nie wiadomo, kiedy tak będzie. Może za rok, może za dwa, może wcale. Więc zapraszam dzieci tutaj do zdjęcia.